Cześć!
Cześć!
Witamy Was w nowym odcinku Zawadzki Zawadzinski. Bardzo miło Was widzieć. Dzisiaj bardziej techniczna sprawa, ale też bardzo artystyczna, bo opowiemy Wam o filtrach dyfuzyjnych.
Generalnie, jak pewnie zauważyliście z poprzednich naszych odcinków, filtry dyfuzyjne to nasze ulubione filtry. Także tym bardziej ucieszyliśmy się, kiedy napisała do nas firma kfconcept, żebyśmy przetestowali ich produkt.
Żeby nie było, filtrów kfconcept obaj używamy od ponad roku i praktycznie wszystkie nasze produkcje i wszystko, co widzieliście, było nakręcone z użyciem filtra dyfuzyjnego Black Diffusion 1/8 właśnie firmy kfconcept.
A do testów dostaliśmy filtr o mocy 1/4 i 1/2. I dzisiaj pokażemy Wam porównanie tych trzech filtrów.
To, co do tej pory widzieliście na ekranie, było nagrane z użyciem filtra 1/2, zresztą teraz też nagrywamy z użyciem filtra 1/2. Oddaję głos Radkowi, który opowie Wam trochę więcej o tych filtrach i ogólnie o filtrach dyfuzyjnych.
Na początek małe przypomnienie, czym są filtry dyfuzyjne. To filtry efektowe, które pomagają uzyskać taki obraz naszego aparatu lub kamery, który najłatwiej określić mianem marzycielskiego. Efekt ten uzyskujemy dzięki nieznacznemu zmniejszeniu ostrości naszego obrazu, ale również dzięki uzyskaniu charakterystycznej poświaty wokół najjaśniejszych obiektów w naszym kadrze. W zależności od rodzaju filtra możemy również zaobserwować mniejsze lub większe zmniejszenie kontrastu. Wszystko to dzięki charakterystycznej budowie takiego filtra. Zobaczcie, że wygląda tak, jakby w szkle były zatopione drobinki kurzu. Nie jest to nowy efekt, ale zwłaszcza dzisiaj w erze bardzo ostrych fotograficznych obiektywów może być fajnym uzupełnieniem naszego plecaka ze sprzętem. Myślę, że dzięki tym filtrom nasze zdjęcia i ujęcia zyskują na lekkości i subtelności i pozwalają uzyskać bardziej filmowy efekt. Filtr po wyjęciu z pudełka mamy w całkiem przyjemnym, ochronnym plastikowym opakowaniu, które możemy sobie od razu wrzucić do plecaka. Warto też wspomnieć, że same filtry są bardzo dobrze wykonane, sam pierścień jest odpowiedniej grubości. Dzięki temu mocowanie na obiektywie nie stwarza trudności. W odkręcaniu filtra pomaga natomiast żłobienie na rancie. Producent zadbał również o powłoki antyrefleksyjne oraz ochronne przed wodą i zarysowaniami. Jeszcze jedno przypomnienie, zanim przejdziemy do porównania filtrów. Pamiętajcie, że jeśli zdecydujecie się już na dany filtr i chcecie trochę zaoszczędzić, kupcie filtr do tego obiektywu z waszej torby, który ma największą średnicę, a do reszty obiektywów zastosujcie redukcję. Dla przykładu, zarówno mój, jak i Marcina obiektyw 24-70 2.8 mają średnicę 82 mm.
Jest to także największa średnica, jaką mamy w naszych obiektywach, dlatego zdecydowaliśmy się na filtry w tym rozmiarze. Ale jeśli będę chciał użyć takiego filtra z moją 50 1.8, która ma średnicę 62 mm, to zastosuję odpowiednią redukcję. Dzięki temu możemy mieć tylko jeden filtr do wszystkich obiektywów. Tak jak wspominaliśmy wcześniej, dostaliśmy do przetestowania filtry o mocy 1/4 i 1/2. Dany ułamek określa, jak bardzo widoczny będzie efekt na naszym ujęciu. Filtr o mocy 1/8 będzie znacznie słabszy niż 1/2. KF Concept i inni producenci oferują na filtry o mocy 1, ale jest to efekt na tyle mocny, że na razie na taki nie mamy zastosowania i nie będziemy go brać pod uwagę w tych testach. Przejdźmy do naszych porównań. Pierwszy przykład zrobiliśmy w mieszkaniu i postanowiliśmy sprawdzić, jak dane filtry będą się zachowywać pod światło. Wszystkie ujęcia mają taką samą ekspozycję, balans bieli i taki sam color grading. Możecie zauważyć, jak różne jest to ujęcie w zależności od zastosowania danego filtra. Mamy lekką redukcję kontrastu i ostrości, a wokół okna zaczyna się pojawiać charakterystyczna poświata. Im mocniejszy filtr, tym oczywiście efekt jest bardziej widoczny. Mamy też lekkie ocieplenie obrazu. Myślę, że zwłaszcza do scen z twarzami w kadrze może być to przydatne, ale trzeba zwrócić na to uwagę. Spójrzcie jeszcze raz, jak zmienia się obraz, kiedy zabierzemy filtr. W tym przypadku o mocy 1/2. Zupełnie inny charakter sceny, bardziej zwyczajny, można wręcz powiedzieć cyfrowy. Nie będziemy ukrywać, że znacznie bardziej podoba nam się scena z zastosowanym filtrem, nawet tym o najsłabszej mocy. Drugi przykład pokażemy Wam na klasycznym ujęciu słońca wpadającego przez rozwiane liście. Tutaj filtr dyfuzyjny pozwala nam sprawić, że wpadające światło będzie znacznie bardziej miękkie, tworząc przyjemny efekt mgły na naszym ujęciu. Zwróćcie też uwagę, że stosując ten filtr możemy zauważyć, jak promienie słońca poruszają się po naszym kadrze. Stosując coraz mocniejszy filtr, efekt jest bardziej widoczny. Dodatkowy plus jest taki, że jeśli mamy element sceny, który jest prześwietlony, będzie on często nadal do przyjęcia estetycznie, gdy używamy odpowiednio mocnego filtra i nie prześwietlimy zbyt dużego obszaru. Ostatni przykład, w którym chcemy pokazać Wam zastosowanie filtra, to nocna scena. Zobaczcie, jak zachowują się miejsca z punktowymi źródłami światła, takimi jak latarnie czy reflektory nadjeżdżających aut. Już po założeniu najsłabszego filtra pojawiają się wokół nich charakterystyczne poświaty. Gdybyśmy mieli wybrać jeden filtr do tego ujęcia, pewnie zdecydowalibyśmy się na ten o mocy 1/4, bo w przypadku filtra o mocy 1/2 efekt jest już zbyt mocny i odciągający od sceny. Ale oczywiście może się zdarzyć sytuacja, że taki przerysowany efekt będzie pasował do danego projektu lub sekwencji. Chcieliśmy to sprawdzić i Wam pokazać. Pamiętajcie też, że filtry dyfuzyjne nie muszą pasować do każdego projektu. Czasem będziemy preferowali pozostać przy ostrym, bardziej cyfrowym obrazie bez zmierzania do tego filmowo-analogowego wyglądu. Zwłaszcza kiedy mówimy o tych filtrach z większą mocą, to ich zastosowanie musi być świadomym artystycznym wyborem.
Ale też jak wspominaliśmy wcześniej, bardzo często używamy filtra o mocy 1/8 do naszych projektów, zwłaszcza Marcin praktycznie nie odkręca swojego od obiektywu. Mając Sony FX3 z G-Masterem, oryginalny obraz filmowy jest bardzo ostry. Chociaż po dzisiejszych testach to trochę nie możemy się doczekać, kiedy będziemy mogli zastosować nowe, mocniejsze filtry w kolejnych projektach, więc przyglądajcie się uważnie kolejnym filmom.
Mamy nadzieję, że podobało Wam się to wideo, że nauczyliście się trochę o tym, jak pracować z filtrami dyfuzyjnymi i jakie kreatywne możliwości one dają. Wiemy też, że są filtry dużo droższe, teoretycznie lepszej jakości. Sami korzystaliśmy z filtrów kwadratowych Tiffena do Matteboxa i faktycznie wiem, dlaczego są używane w kinematografii i w dużych produkcjach. Natomiast szczerze mówiąc, nie oszukujmy się, i tak będziemy używać filtrów kfconcept właśnie na co dzień w naszej pracy. Po pierwsze, wygodniej używać filtrów, które są nakręcane. Po drugie, my na przykład z Radkiem, myślę, jak zdążyliście się zorientować, często robimy zdjęcia i filmy w trudnych warunkach. Nie chciałbym, żeby bardzo drogi filtr uległ zniszczeniu, dlatego mówię, ja osobiście na co dzień będę używał właśnie kfconcept i zachęcam serdecznie do tego, żebyście spróbowali właśnie swojej przygody z filtrami dyfuzyjnymi od tej firmy, bo to jest naprawdę dobry wybór w tej cenie.
A jeśli Wam się podobał dzisiejszy odcinek, to będzie nam bardzo miło, jeśli zostawicie łapkę w górę. Jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, to zachęcamy, żeby kliknąć subskrybuj i widzimy się w kolejnym odcinku.
Dzięki, do zobaczenia.
Dzięki.
Piesek.
Tu, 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 tu.
Tu jest piesek.
Hejo, hej Dogo. Cześć Antoś. Cześć, będziesz gwiazdą YouTube'a, wiesz?